To różnie bywa z idolami, bo jak pokazują lata, nie tylko z idolami, ale w ogóle z innymi programami tego typu, taki music show dla młodych ludzi i jedni świetnie kończą, można takie przykłady podać, inni gdzieś tam się rozpływają. To już zależy, właściwie to jest taka pierwsza promocja, później to zależy od tych ludzi. Bardzo dobrze się czuję i bardzo jestem szczęśliwy, bo fajni ludzie, z którymi współpracuję, jurorzy, ale też poznaję fajnych ludzi, nowych dzieciaków, młodych ludzi, którzy przychodzą i nigdy nie wiadomo, na kogo trafisz i są naprawdę niektórzy super utalentowani i czymś zaskakują, więc jest mi bardzo przyjemnie. Wydaje mi się, że w tej dwunastce, którą dzisiaj będziemy tutaj słuchali po południu, której będziemy słuchali, jest kilka osób naprawdę bardzo oryginalnych i mam nadzieję, że spodobają się też ludziom później, tym, którzy będą na nich głosowali.